Chodźcie, byczki, chodźcie.
No, byczki wybiegane. Pogodę mają. No idźcie już. Idźcie, idźcie. Ktoś tam pytał się o Jerseya. Proszę bardzo, jest, żyje. Ma się dobrze. Rośnie. Już żeber nie widać. Angusy są fajne. Widać po nich towar będzie. O, i Angus, o i Angus Jersey. Idą sobie wszystkie na zawołanie. Nie trzeba się z tym ganiać, wystarczy dobrze wyszkolić. No idź już, idź. I tutaj mamy jednego takiego. Chodź. Co? No idźcie, idźcie. Idź już, byczek.
No idźcie, byczki, idźcie. No chodźcie, chodźcie. No byczki, chodźcie.
No już, idźcie, idźcie.
Ten był taki strasznie chudy. Teraz wygląda super. W porównaniu z tym, co było wcześniej. I jak zawsze na samym końcu Black Hereford z kolegą. Nierozłączni. No co chcesz? Idź już tam. Wracać. Już was tu nie ma. Już. Grzesiek, patrz. I po robocie. Dzięki, na razie.